Dzień dobry, moje drogie lwy. Witam Was serdecznie na moim kanale, słuchajcie, i zapraszam do czytania na kwiecień. Sprawdzamy różne sprawy, i miłosne, i zawodowe, i szanse, i ostrzeżenia. Zapraszam Was również serdecznie do filmu dodatkowego, gdzie zajmujemy się tylko i wyłącznie miłością. Um, I jeśli chodzi o film dodatkowy, to tam sprawdzamy bliźniacze płomienie, informacje dla singli są, dla osób, które gdzieś tam kontakt z waszą osobą jest przerwany albo ktoś zniknął. No i w ogóle jest rozkład romantyczny, miłosny, inny niż wiosenny, więc e, nowe informacje. Dobra. I link do tego filmu znajdziecie w opisie filmu. Słuchajcie tego obecnie tutaj, o którym teraz rozmawiamy. I zaczynamy od przesłań. Nowe początki, którymi należy się cieszyć w życiu. Po prostu, ok? Zwróćcie uwagę na to. Możecie wejść w jakiś nowy cykl e, ważnego dla Was projektu, nowe podjąć jakiegoś rodzaju, nie wiem, e, działania, plany z Waszą osobą, z waszą, z ważną dla Was osobą, w ważnej dla Was sytuacji. E, Trzeba to doceniać, być za to wdzięcznym. E, Jeśli coś się kończy, to tylko po to, żeby właśnie mogło zacząć się coś nowego, więc na to też zwróćcie uwagę. I mamy tutaj, to jest temat przewodni, karta diabła przy paziu monet. No to ja bym powiedziała tutaj pracowo, kochani, pracowo w punkt. Tutaj mamy kogoś, kto umie wykorzystać koniunkturę, kogoś, kto absolutnie, absolutnie wie, co robi e, zawodowo, e, który potrafi zaplanować, e, patrząc długoterminowo, pięć kroków w przód, swoje kolejne działania. To jest ktoś, kto w tym zakresie zawodowym, który jest dla niego, moim zdaniem, może nawet być czasami troszkę lekko obsesyjny, jak tak za mocno w to wejdziemy, tak? Nie potrafimy powiedzieć stop, żeby <laughs> na przykład się zregenerować, albo coś nas tak bardzo pochłania, że aż staje się naszą um, momentami obsesją, natomiast to prowadzi do doskonałości i tutaj się trochę taka energia pokazała przy pracy, szczególnie przy nowych projektach. Tak? I słuchajcie, współpraca z koziorożcem może mieć dla Was znaczenie, moje drogie lwy, to od razu powiem, bo, bo tak się też tutaj jakby nam pokazało. Natomiast tutaj, jeśli to jest jakaś nowa faza, nowa spółka, nowa możliwość, nowe przedsięwzięcie, kochani, to tutaj ważne jest, żeby się skupić na efektach końcowych, działać krok po kroku, bardzo metodycznie budować to z tą świadomością, czego pragniemy na końcu, a na końcu jest jakaś ogromna nagroda związana z tą sytuacją.
Tak? No dobra, ale to był, to był jeden ze scenariuszy. Uważajcie na używki waszych dzieci, no wiecie, młodzieży. To jest dla kogoś, dla kto wie, e, lub jakieś takie słabości, postawę, która mogłaby być destrukcyjna dla was w kwietniu, bądź destrukcyjnie wpływać na wasze życie osobiste. To jeszcze chciałam powiedzieć. No dobra, idziemy dalej, ok? E, Nie wystraszyłam się tego diabła, kochani. Nie, nie ma się czego bać tutaj. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że mm, cokolwiek się będzie działo, nawet jeśli jest tutaj jakiegoś rodzaju mm, toksyczność tłem tej sytuacji albo obsesja tłem tej sytuacji, to może to wynikać z tego na przykład, że chcesz więcej wiedzieć i to staje się twoim obsesyjnym takim gdzieś podążaniem. Dlaczego? Dlatego, że no, coś cię zainspirowało, zachęciło, nie chcesz przestać, tak? To jest taka energia, nie chcesz przestać. Wiesz, wiesz jakby, co chcesz wypracować. Praktyczność, słuchajcie, będzie ważna w tym i skoncentrowanie się na tym, co tutaj się dzieje, tak? Dobra, idziemy dalej. Co was opuszcza? Paź kielichów. Nowa osoba, dziesięć mieczy. Ktoś, albo ktoś niedojrzały i się po prostu pożegnaliście, okej? No, no, no nie doj, może tak być, niedojrzali ludzie. Słuchajcie, dobra, powiem to. Niedojrzali ludzie jacyś, to jest pierwsze, co mi przychodzi do głowy, yy, którzy tworzyli wokół was jakieś, kurczę, kochani, nieprzyjemne środowisko. No na przykład sieciowo to mogło być jakieś takie środowisko w internecie, ale to odchodzi, więc jeśli wokół tego były, były jakiegoś rodzaju, słuchajcie, trudności, nieprzyjemności, to naprawdę chyba nie ma co się przejmować, co sądzą i myślą obcy ludzie w internecie, wygłaszając swoją, swoje opinie na przykład w darmowej aplikacji, jaką jest tam Instagram czy Facebook. No to odchodzi, tym się nie martwimy, okej? Tutaj też, dla, to jest to, to tak... Druga rzecz, co, która mi przyszła do głowy, kochani, to ten paź kielichów dla mnie to jest jakiegoś rodzaju albo przeprosiny w, z ważną dla was osobą, to nie musi być romantyczne, gdzieś tam powrót do rozmów, to są jakieś dobre wiadomości, które powodują, że jest jakiś przełom w sprawie, tak? Że y, czujecie, że wszystko zaczyna się układać, że to, co najtrudniejsze w tej konkretnej sytuacji już jest za wami. Dobrze, zobaczmy, co będzie trwało. Paź mieczy, słuchajcie, paź kielichów, paź monet. Dużo młodych ludzi macie wokół siebie.
Um, dobra, ale co będzie trwało? No to już mówię, co będzie trwało. Tutaj jakby współpraca z ludźmi młodymi dla osób, które współpracują z młodymi ludźmi, może być o tyle ważna, że trzeba zwrócić uwagę na jakieś trendy i później je przekuć na swoją korzyść, wykorzystać. To jest waszą siłą. Um, I teraz tak, w tym paziu mieczy, um, słuchajcie, chrońcie swoją prywatność. To jest ten cesarz, który też tutaj kontroluje to, co się dzieje. To, co jest dla was ważne, moje drogie lwy, to, co stanowi wasze, no wasze, mm, wasze, no jakby to, jak wam to powiedzieć? Mm, po prostu uważaj na plotki, bo paź mieczy to też plotki, oszczerstwa, więc ten cesarz jakby to jest ta energia, w której my Um, łapiemy nad tym kontrolę, tak? Nie poświęcamy też uwagi części takim wydarzeń, to się tutaj pokazuje, ale to, dobra, to jest jeden, jedna z historii, bo ogólnie tutaj mamy kogoś, kto wie, w którym kierunku podąża i poszukuje dla siebie cały czas nowych możliwości. Więc jeśli mam to odnieść do tych kart, jeśli to jest zawodowy aspekt, tak, nad którym pracujecie, który was bardzo wciąga, pociąga, że tak powiem, i rajcuje, nie wiem, jak <laughs> jeszcze wam to określić, to absolutnie będziecie to rozwijać i wciąż będziecie szukać nowych pomysłów. I dodatkowo, kochani, jeszcze chciałam powiedzieć, tutaj w paziu, w paziu mieczy, to wydaje mi się, że współpraca właśnie z ludźmi bardzo młodymi, młodzieżą, nastolatkami i takimi z otwartą głową, z otwartymi umysłami może wam dostarczać jakiegoś rodzaju e, informacji. No dobra, zobaczmy zatem, co przychodzi. Eremita. No mądrość ogromna, ale też wyciszenie, potrzeba takiego pozostania ze sobą, świat. E, Złapanie, no a macie pannę w swoim życiu, jak macie pannę w swoim życiu, to tu jest sukces, razem sukces, e, wypracowany, zdobyty, natomiast też jakby e, przychodzą jakieś dobrego rodzaju wiadomości do was może, e, jakaś ukończenie czegoś z sukcesem, to jest dla was ważne. Eremita, pamiętajmy, to jest jakby mm, wiedza wewnętrzna nasza, e, która, ta mądrość, którą, którą zechcemy w odpowiednim momencie odpowiednim osobom przekazać. E, Tutaj masz jakiegoś rodzaju skillsy, jesteś niezastępowalny, tak? W jakimś, w jakimś konkretnym, w jakimś konkretnym, na jakimś konkretnym obszarze, drogi lwie. I to daje ci powód do radości, jakby jakieś powody do tańca są <laughs> w każdym bądź razie. To przychodzi. Okej. I to mi się kojarzy z jakąś sytuacją, która rozwijała się dosyć wolno. E, tu się nikomu do niczego nie spieszyło. Jeśli to był projekt, to on wzrastał w taki sposób um, organiczny, rzekłabym. Tak? Ale jest sukces.
Tym bardziej, więc tutaj proszę zapomnijcie o tym, co było i co zostawiacie za sobą. Dobra, zmiany, sprawy e, zawodowe. No słuchajcie, gwiazda. Absolutnie. Optymizm, nadzieja, kochankowie. Możecie wybierać jakby nową drogę jako życia, nie wiem, trudno powiedzieć, ale dużo miłości jest to, w, wkładane w to, co robicie. I co więcej, karta sugeruje, żeby, żeby w ten sposób, żeby w ten sposób jakby mm, działać, żeby jakby z sercem na dłoni angażować się, tak? Szczególnie jeśli pracujecie nad czymś, czego nie robić, król buław to wy, ale powiedziałabym nie robić, czyli jakby nie narzucać za bardzo swojej woli, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Nie zbyt, nie być despotą, taką osobą wiecznie niezadowoloną na przykład też, tak? Bo tu jest dużo pięknej energii na poziomie zawodowym, też bardzo uleczające jest światło gwiazdy, pamiętajmy, tak? Ono nie oślepia tak jak słońce, ono nie wzbudza w nas lęku trochę, jakiego, takiej niepewności, może to jest lepsze słowo, tak jak księżyc. Ono jest uzdrawiające po prostu. Pięknie, ciepło, e, więc tutaj jest coś dobrego w kwestiach zawodowych. Wydaje mi się, że jakiegoś rodzaju też wiadomości e, może ktoś Wam dostarczyć, przynieść lub pomóc współtworzyć to, kochani. Więc zwróćcie na to uwagę, proszę, ok? No dobra, idziemy dalej. Co tam w miłości? dziesięć buław. A dlaczego? Sześć monet. Trzeba coś wyjaśnić, kochani. dziesięć buław w miłości, no to <laughs> ojej, jakiś ciężar dźwigacie i jakby i trzeba zrzucić z serca, czyli po prostu powiedzieć. Może być też po prostu jakaś niemiła sytuacja, którą trzeba będzie wyjaśnić, bo poczujecie się przytłoczeni. Tak? I, i szóstka monet, raczej powiedziałabym, no kurczę, staraj się doprowadzić do, do tego, żeby była równowaga w tej sytuacji. Uważaj, nie stresuj się, tak? E, stawiaj na partnerstwo, możecie na sobie wzajemnie polegać swoją osobą, więc trzeba tutaj wyjaśnić to, co zburzyło ten, e, zburzyło ten balans. E, a czego nie robić? Królowa mieczy. No to raczej, że tak powiem tutaj, bo w szóstce mieczy, szóstce monet, przepraszam, jest dobroduszność, czyli coś, co płynie prosto z serca, tak? Jest ciepłe, jest takie do przytulenia. A królowa mieczy, kochani, to jest to, czego nie robić, to tutaj chłodem wieje. To ma nie wiać chłodem. Jak będziecie rozmawiać ze swoją drogą, drugą osobą, ze swoją osobą o czymś ważnym dla was, co was przygniotło, dało wam taki, takie poczucie ciężaru na klatce piersiowej, opresji, czujecie, że się z czymś zmagacie, to um, delikatnie, hmm, można tak w skrócie to podsumować, należałoby rozmawiać. I teraz tak, e, single, dziesięć buław, obawiam się, że tutaj jakby... Mm, Wam karty sugerują, szczerze mówiąc, żeby się chyba bardziej skoncentrować na kwestiach em, związanym, związanych albo z utrzymaniem, uzyskaniem jakiejś równowagi w sobie, albo z jakimiś sprawami materialnymi. Jeszcze to sprawdzę w czytaniu dodatkowym, ale w każdym razie, jeśli mieliście w swoim życiu jakąś em, osobę, która się odsunęła i jakby... Mm, i teraz to powoduje, że jesteście stanu wolnego, tak to nazwę, to ja w, tych szóst- ja w tej szóstce monet nie widzę takiej potrzeby do tego, żeby um, dążyć do pojednania. Dlaczego? Dlatego, że królowa monet jest zazwyczaj singielką, bardzo racjonalnie myślącą. Nie sądzę, żeby zechciała was tak od razu jakby przywitać w swoim życiu znowu. To chciałam powiedzieć, ok? Więc jeszcze dodatkowo. No dobra, zobaczmy, yy, kochani, yy, co my tu mamy, co my tu mamy. To była miłość, rozwój własny. Cztery kielichy, Baran miał podobną e, kartę. Tutaj, kochani, cały czas jest coś, nad czym możecie popracować. Proszę, żebyście to dostrzegli. To jest coś, co na ten moment wydaje wam się być nużące, niezadowalające, a jakby karta mówi, odwróć się, zobacz, to tutaj jest, jeszcze spróbuj, tak? Nie poddawaj się, daj temu szansę. Może tym razem e, będzie jakiegoś rodzaju zmiana i może tym razem okaże się, że e, najnormalniej w świecie jakby jest jakiś przebłysk tu, okej? Okay? <clears throat> No dobra, e, ostrzeżenia e, cesarzowa, e, a wskazówki osiem buław, działać. Znaczy ostrzeżenia cesarzowa, słuchajcie, no. Znaczy to jakby jest jakaś szefowa chyba, ja nie wiem. Ona, tu jest też, już od, od, odchodząc od ludzi, bo nie zawsze o ludzi chodzi, prawda? To jeszcze chciałam powiedzieć, o właśnie, jeszcze wam zapomniałam tej karty na miłość wyciągnąć. Dobra, zaraz wrócimy do tego, bo teraz tracę wątek. Tutaj są ostrzeżenia, jeśli chodzi o kreatywność, moim zdaniem, tego, co robimy, nad czym pracujemy. To jest dla mnie ostrzeżenie. Nie, nie, nie upatruję w tym człowieka sensu stricte, tylko chodzi o całokształt, tak? Żeby mm, być świadomym być może szans, zagrożeń, tak? Poszukiwać rozwiązań. Może dla kogoś to jest jakaś, słuchajcie, kobieta, która tu nam się pokazuje jako ostrzeżenie, tak? Ale ja tego tak nie odczytałam. Natomiast jeśli chodzi o miłość, jeśli chodzi o miłość, to mam dodatkową informację. Um, ważne jest, co myślisz o sobie.
Nie co sądzą o tobie inni. I to się tutaj pokazuje. Więc wydaje mi się, że ta sytuacja takiej ciężkości na serduchu może wynikać z tego, że ktoś cię osądzi i to bardzo niesprawiedliwie. Po prostu ktoś nie doceni być może, tak? Lub poczujesz się niedoceniony. Ważne, co, nie co oni sądzą o mnie, ale ja, co, co ja on, sądzę o nich. Tutaj jeszcze jest tak, bym powiedziała, określone, więc też warto być może komuś powiedzieć, że jest w błędzie. I co ty myślisz o tej sytuacji, jeśli będzie w ogóle taka e, tutaj e, możliwość. Bo tak ciężko tutaj jest, słuchajcie, ciężko. Nie ma przejrzystości w tej miłości. Nie do końca wiemy, o co chodzi. Też trzeba się wyciszyć, słuchajcie. E, tak? No więc jakby zwróćcie na to uwagę po prostu. Też może być dużo pracy, od razu też powiem, szczególnie w tej energii, drogie lwy, jak wchodziłyśmy i ta praca się nam pokazała w miłości. Dlaczego? Dlatego, że ona ma wpływ na wasze życie osobiste. Nie macie czasu, nie macie siły już po prostu. Też różne są sytuacje, prawda? To może mieć wpływ na wasze życie osobiste. Natomiast wskazówka osiem buław. Działaj jednoznacznie, wprost, tak? Absolutnie. Dziewięć buław to jest jakby ukierunkowane, jednoznaczne plany działania, niezależnie od dziedziny, której to dotyczy. Dziękuję Wam bardzo, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.